To zwykłe warzywo obniża ciśnienie równie skutecznie jak niektóre leki. Badania opublikowane w czasopiśmie Natural Product Communications wykazały coś niesamowitego. Zwykły seler naciowy, który mijasz w sklepie, zawiera związek o nazwie 3-n-butyloftalid, który naturalnie obniża ciśnienie krwi. Naukowcy odkryli, że pacjenci z nadciśnieniem, którzy jedli zaledwie 4 łodygi selera dziennie przez tydzień, obniżyli swoje ciśnienie średnio o 12/6 mm słupa rtęci. To nie kosmetyczna zmiana, to realne odciążenie dla serca i naczyń krwionośnych i mniejsze ryzyko udaru czy zawału. Oczywiście nie sugeruję odstawienia przepisanych leków. Zawsze konsultuj zmiany w leczeniu ze swoim lekarzem, ale wiedza o naturalnych metodach wspierania zdrowia może być przełomowa dla wielu osób. Jak możesz wykorzystać taki seler? Wypij sok z selera, najlepiej na czczo, gdy organizm najefektywniej wchłania składniki odżywcze. Możesz dodać cytrynę. Jeśli ty lub ktoś z twoich bliskich zmaga się z wysokim ciśnieniem, zapisz tę rolkę i obserwuj mnie po więcej naturalnych sposobów na zdrowie.